To miejsce poznało magię. Czarną magię. Potężną. Tym razem sam jej nie pokonam. Czasy, tak jak te roczne czasy, zbliżają ludzi do siebie. Daj mi rękę. normalnie nie wykończył. W tym roku Voldemort wybrał drakona Malfoja, żeby wypełnił misję. Zło będzie się przedzierać z ich świata do naszego. Żyjemy w szalonych czasach i tyle! I czekają nas trudno to sobie wyobrazić mrocznych. Tu widziałem naprawdę przerażające rzeczy. Teraz będzie jeszcze gorzej. Jesteś wybrańcem, Harry. Musisz zrozumieć, kim jesteś. Bez ciebie nasz świat będzie narażony na zagładę. Nie masz wyboru, Harry.